Witam, dzisiaj chciałem Wam pokazać maślaka ziarnistego, tak z bardziej z bliższa. Proszę zwrócić uwagę, jak jest młody, to ten, ten maślaczek przeważnie takie łezki puszcza. Nie wiem, czy to będzie widać. Komary tną jak głupie. O, widać. Puszcza takie łezki. Trzonek, widzicie, bez żadnego pierścienia. Białawy. Tu jest starszy owocnik. Na starszym już, już tych łez, te łzy się nie pokazują. Ale proszę zwrócić, on nie ma pierścienia tak jak maślak zwyczajny. Tak wygląda z zewnątrz. Ma jakieś różne takie rysuneczki na sobie. Nie jest jednolity. Proszę zobaczyć. Tutaj fajnie, bo się udało pokazać, że, że, że łzawi, bo zazwyczaj na tych większych owocnikach już tego nie zobaczymy. A to jest takie charakterystyczne dla niego, dla tego maślaczka. A gdzie go znalazłem? Opisane jest, że w lasach iglastych, dokładnie właśnie tutaj w tym miejscu rósł przy drodze. O, tu widzimy sosny, a on sobie tutaj przy samej ścieżce, drodze rósł. Może tutaj jeszcze jakiegoś znajdziemy. Tam odszedłem, bo miałem lepsze warunki do nagrania, ale no w każdym bądź razie tak, tak możecie rozpoznać maślaka ziarnistego. Zwyczajnego też pokażę. Będzie czas, a jak będzie możliwość, zrobię zestawienie. Teraz badam nowe tereny leśne, których jeszcze wcześniej nie badałem. No nic, to na, na tym skończymy. Maślak ziarnisty po prostu tak wygląda. Pozdrawiam wszystkich.